Muzyka właściwie istnieje w każdym spektaklu i w wieczornych spektaklach, czyli tych dużych spektaklach gramy zawsze na żywo, a w bajkach muzyka jest nagrana. W większości przypadków właściwie widzimy moją głowę wystającą, ponieważ gramy w orkiestronie, czyli w kanale orkiestry, co też chyba jest bardzo dobrą sprawą, bo to świetnie wpływa na dźwięk. Natomiast jest kilka spektakli, w których bent jest na scenie. Mamy spektakle jak Rodzina Damsów, w których mamy 12 muzyków, w Matrycie jest 11. Najmniej obsadową bitwa Tron, w którym jest tylko czterech muzyków, no i to jest spektakl, którym gramy na scenie. Jeśli chodzi o instrumentarium, czyli skład muzyków zespołu, orkiestry, właściwie bo przy tych większych składach tu możemy spokojnie mówić, to jest orkiestra, to jest to wynik licencji, którą otrzymuje teatr, czyli Rodzina Damsów, Matylda, konkretne instrumenty. Jest partytura, którą trzeba zrealizować. Po zakończeniu każdego spektaklu wznawiamy kolejny spektakl. I to wznowienie też dotyczy muzyków czyli musimy zrobić sound Jesteśmy w kanale orkiestry, więc tu spotykamy się najpierw bez aktorów, i montujemy się, przemontowujemy ten kanał orkiestry, wszystkie instrumenty. Przegrywamy. Czasami cały spektakl, zanim spotkamy się z aktorami, na jednej bądź dwóch próbach znowieniowych. Jeśli chodzi o premierę, o nowe spektakle, które tutaj robimy, to ten czas nasz jest troszkę krótszy niż przygotowanie aktorskie. Właściwie spotykamy się na próbach muzycznych na 2-3 dni sami, zupełnie sami, a cykl takich regularnych prób już z aktorami, z RM, to są dwa tygodnie przed premierą. No to gramy.